Cześć kochani. Kochani, my żeśmy tak się przyzwyczaili, że to <laughs> jak jest wpadka, to po prostu się mówi, no pojawił się alkohol i tak dalej. Nie, tak wcale nie jest. Pamiętajcie, najpierw jest jakaś złość, nienawiść, jest uraza, zaczynamy się bać, jesteśmy samolubni, myślimy tylko i wyłącznie o sobie. Coraz gorsze relacje z ludźmi, z mężem, z żoną, z dziećmi, w pracy coś nie idzie. Zaczynamy źle się czuć, wszyscy nas denerwują, <laughs> wkurzają. I to jest dopiero początek końca, nie? I później się pojawia alkohol, czy tam narkotyki. Niektórzy jeszcze mają, tak jak ja przed 15 latami, po 15 latach niepicia, to najpierw zacząłem palić. <clears throat> Później się stałem takim potworem, że wszyscy ode mnie odeszli, a na koniec zacząłem pić. A jak zacząłem pić, to pojawiają się te trzy instynkty, czyli sex, social and security, wynaturzone oczywiście. Potrzeba prestiżu, udowadniania swoich racji, bezpieczeństwo. I to w gruncie rzeczy prowadzi albo do więzienia, albo do śmierci, ewentualnie pogłębiona dalej choroba alkoholowa zaprowadzi nas do szpitala psychiatrycznego. Nie? No i jeszcze jest śmietnik. Także dlatego my piszemy ten ENRUL, czyli egoizm, samolubstwo, nieuczciwość, zawiść, zazdrość, uraza, czyli coraz więcej ludzie nas denerwują, mamy coraz więcej uraz, no i lęk. No nie? Dlatego to wieczorem zawsze trzeba zrobić sobie taki obrachunek moralny. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie, alkohol jest na samym końcu. Najpierw są te sygnały ostrzegawcze.